Gothic pełen jest sekretów, niejasnych wątków czy niedopowiedzianych aspektów historii. Jednym z nich jest powód trafienia Bezimiennego do kolonii górniczej. Przez całą sagę, a mam tu na myśli głównie pierwsze trzy części, nie ma ani skrawka informacji odnośnie tego, dlaczego Beziego spotkał taki, a nie inny los. W dzisiejszym materiale postaram się przytoczyć moją teorię odnośnie tego, dlaczego Bezimienny trafił do kolonii oraz kto za tym stoi. By odpowiedzieć na nasze pytanie, musimy się cofnąć do początku. W intro do Gothic jeden możemy usłyszeć następujące zdanie.
Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis.
Później, podczas rozmowy z Kirgo w starym obozie, możemy usłyszeć taki dialog.
Ale ja nie chcę z tobą walczyć. Może napijemy się po prostu piwa i pogadamy o zewnętrznym świecie.
Dobra, daj mi piwo.
Proszę bardzo.
Dzięki. Obawiam się, że nie mogę ci zbyt wiele powiedzieć o wydarzeniach na zewnątrz. Prawie dwa miesiące przesiedziałem w ciemnicy. Zaraz potem trafiłem tutaj.
Wielka szkoda. Cóż, trudno. Całkiem nieźle się trzymasz jak na kogoś, kto przesiedział w celi dwa miesiące.
I zamierzam się postarać, żeby tak zostało.
Mamy już dwie wskazówki odnośnie przeszłości naszego bohatera. Wiemy, że Bezi przed wydarzeniami z kolonii karnej przesiedział dwa miesiące w lochu i wiemy, że król Rhobar wrzucał do kolonii każdego niezależnie od przestępstwa, jakie popełnił. By dowiedzieć się, za co Bezimienny mógł trafić do kolonii, musimy prześledzić jego umiejętności, co nie będzie takie trudne, ponieważ nie posiada on praktycznie żadnych. Gdy trafi do kolonii, nie potrafi on otwierać zamków czy kraść z kieszeni, a jego umiejętności walki są na żenująco niskim poziomie. W czym zatem jest dobry nasz bezimienny bohater? Jest inteligentny i niezwykle spostrzegawczy, o czym świadczy chociażby misja z listą ze starej kopalni, którą możemy za pomocą Laresa podrobić. Bezimienny zauważa wtedy lekki błysk w oku Diego. Za kolejny przykład niech posłuży dialog z Saturasem. Gdy odnajdujemy Xardasa i rozmawiamy z nim o planach magów wody dotyczących zniszczenia magicznej bariery, ten mówi nam, że ten plan nie ma najmniejszych szans powodzenia.
Magowie wody zamierzają zrobić użytek ze swojego kopca rudy.
Detonacja Wielkiej Góry nie jest żadnym rozwiązaniem.
Nie jest?
Nie!
Jeśli detonacja kopca rudy nie wystarczy, by zażegnać niebezpieczeństwo.
Zapomnij o tym całym kopcu, jego potęga nie wystarczy, by przełamać barierę. Gdyby Corristo i Saturas nie tracili cennego czasu na te swoje dziecinne spory, wiedzieliby teraz, co należy zrobić.
Bezimienny, posiadając te informacje, konfrontuje się z Saturasem i nie jest w stanie mu powiedzieć, że ich plan, który realizują od kilku lat, nie ma sensu. Zamiast tego zatrzymuje te informacje dla siebie, wiedząc, że nie przemówiłby do rozsądku komuś ślepo zapatrzonemu w obraną przez siebie drogę.
Bezimienny nie posiadał siły czy zręczności, lecz spryt, przebiegłość i intelekt. Nie pochodził on z Khorinis, gdyż nikt go tam nie zna, więc za co można ukarać kogoś o tych cechach? Jest wiele teorii mówiących o tym, że Bezi ma dość cięty język. Niejednokrotnie na łamach całej trylogii pokazuje nam swoje oryginalne i zapadające w pamięć teksty.
Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa? Rozumiem. Znowu jakiś pachołek z przerostem ambicji. Chyba przywalę ci w mordę. Rusz dupę do roboty albo dostaniesz kopa. Jesteś z tych typów, którzy nawet nie pójdą się odlać bez pozwolenia, co? Mam w dupie przeznaczenie, skrzynia jest moja. Z początku chciałem powiedzieć coś o twoich wątłych ramionach, ale potem zobaczyłem twoją paskudną mordę. Odwal się. Albo możesz od razu wybierać sobie kwaterę na cmentarzu. Jeszcze się przekonamy, na kogo przyszła pora, ty gnijący ochłapie. Innosie, obdarz mnie swą łaską i tak dalej. No, to chyba ostatni raz. Sam bądź przeklęty, pajacu. Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę. To może tak, twój ojciec zabawiał się z owcami.
Teorie te mówią, jakoby Bezimienny miał trafić do kolonii, ponieważ posprzeczał się z kimś wysoko postawionym. W końcu obraza majestatu, jakim jest król, to wystarczający powód, by skazać kogoś na karę pozbawienia wolności. Warto tutaj naznaczyć, że fabularnie Bezimienny obejmuje tron, jednocześnie otrzymując imię Rhobar trzeci. Czy więc mogło być tak, że Bezimiennemu nie spodobały się rządy prowadzone przez obecnego króla Rhobara drugiego? Głośno o tym mówił, co nie podlega wątpliwości, biorąc pod uwagę jego ekstrawagancki język, i koniec końców ktoś doniósł o tym, że jakiś wróg królestwa kpi z obecnego władcy, tym samym pieczętując los Bezimiennego, czego efektem była odsiadka w lochu i późniejsze trafienie za barierę? To brzmi jak teoria spiskowa, w dodatku bardzo grubymi nićmi szyta. Ciut lepiej wypada teoria, odnośnie której Bezimienny nie trafił do kolonii za sprawką jakiejkolwiek ludzkiej ingerencji, lecz dlatego, że jest on wybrańcem bogów i to sam Innos nakazał Rhobarowi zrzucenie Bezimiennego do kolonii karnej. W Gothic trzy Rhobar mówi Beziemu, iż został on zesłany do kolonii, by odkryć swoją moc. Mówi on też Bezimiennemu, że jest on wybrańcem, co nie jest nowością, bo tytuł wybrańca przewija się przez serię niejednokrotnie.
Sam Innos do mnie przemówił. Rzekł, że okręt przyniesie nam zbawienie. Wysłałem Esmeraldę, a na jej pokładzie przybyłeś ty.
To przez twoje rozkazy w ogóle znalazłem się za barierą.
Dzięki czemu mogłeś się przekonać, kim naprawdę jesteś. To ty pokonałeś Śniącego i smoki z Khorinis. Moi strażnicy jedynie popchnęli cię delikatnie we właściwym kierunku.
Innos, naznaczając Beziego jako swojego czempiona, musiał naprowadzić go na odpowiednie tory, by mógł on stawić czoła złu czyhającemu się w ciemności. Wojna bogów była tylko kwestią czasu, a Beliar wraz ze swoimi pomiotami powoli tę wojnę zaczął wygrywać. Zatem Bezimienny mógł całkowicie niewinnie zostać ukarany więzieniem.
Rhobar otrzymał proste polecenie od swego Boga, by zesłać do kolonii górniczej niewinnego człowieka. Człowieka, któremu Innos bezgranicznie powierzył los tej krainy. Bóg ognia zrobił wszystko w swojej mocy, by bezimienny bohater wychodził zwycięsko z każdej sytuacji. Poprowadził go wytyczonymi przez siebie ścieżkami, by koniec końców objął on tytuł króla i jako wybraniec władać zjednoczonymi królestwami Myrtany. Bezimienny, pionek w bitwie bogów czy renegat chcący obalić obecnego władcę? Nie wiadomo. Ten aspekt jego historii, tak jak i jego prawdziwe imię, zostanie w sferze naszych teorii i domysłów.